Witajcie kochani bardzo serdecznie. Zapraszam Was na zdraping, na nowy odcinek. Mam tutaj 4 ekstra linie. Mam 3 razy Lucky 777, 6 razy siódemkę i 3 razy moje 77. Linie, ekstra linie już kochani przeddrapałem, powiedzmy. W jednej utworzyła się już linia. Mamy nadzieję, że będzie tych linii więcej. Tak więc kochani, kończymy na początek ekstra linię i zobaczmy, czy coś tutaj z tego będzie, czy nie będzie. I tu mamy kraba, ale kraba niestety chyba tutaj nigdzie nie ma. No i nie ma kraba. I tu mamy koronę. Korona, korona, korona. Koronę mamy 2 razy, aczkolwiek żadna linia się nie utworzyła z tą koroną. Z NNN, to czyli jakaś jest wygrana, to co ja tutaj przeoczyłem? Pewno jakiś symbol gdzieś tutaj nie został przeze mnie zdrapany. Księżyc, księżyc, księżyc. Nie ma księżyca. Klucz. Nie ma klucza. Sakwa. Nie ma sakwy. A krab tu był raz. Balony. Mieliśmy balony? A balony są tutaj jeszcze. O, ślepota. Balony. Potem, a co, klucza nie mieliśmy? Księżyca też nie mieliśmy. Tęcza. Tęczy nie było. A tu była piłka. Sakwy nie mieliśmy. Parasol. A, jest parasol. Niezauważony parasol, kochani. Sprawdzamy, co jest. Jest 10 zł. Super, pierwsza wygrana. No, nie jest źle. Dobrze, że są te kontrolne, bo człowiek by naprawdę niekiedy nie dowidział. Kwiat jest tutaj. Raz. Kwiatka mamy tylko raz, niestety. Ostatni symbol Biedronka.
I biedronki tutaj nigdzie nie widzę. Sprawdźmy sobie nasze kontrolne A, L i Y. Teraz tutaj przedostatni symbol to jest serce. I serce mamy tutaj. Tu mamy już jedną linię ułożoną. I tęcza, tęcza, tutaj nie ma, nie ma, nie ma. Ok, sprawdźmy, co jest tutaj. A tu jest 10 zł. NNN, ok. Dwie dyszki. Jak na razie się zwróciły. Krab, mamy tutaj kraba, tu na dole nie ma. No i więcej kraba chyba tutaj nie mamy. Ok, sprawdźmy sobie następny symbol, ostatni. Cytryna, tu mamy raz cytrynę, drugi raz, trzeci raz, czwarty raz. No ale niestety żadna linia się tutaj nam nie utworzyła. TNA to są nasze kontrolne, czyli dwie zdrapki wygrały, dwie przegrały. Zaczynamy sobie teraz zdrapywanie moje 77. Sprawdzamy bonusa. Mamy słońce. 3, 36, 2, 11 to są nasze wygrywające liczby. I mamy 9, 1, 14, 37 blisko, 16, 4, 17, 31, 8 i ostatnie jest 24. Czyli ta zdrapka jest niestety pusta. ES potwierdza. W bonusie w kolejnej 77 mamy róże i nasze liczby to 37, 27, 26 i 36 i szukamy. Mamy 33, 29, 8, 3, 35 blisko, 17, 20, 12, 34 i 28 blisko, czyli ta zdrapka jest niestety pusta. No nie ma żadnej liczby, to nie będziemy tutaj drapać i marnować czasu. Ostatnie 77, bonus garnek, no niestety garnka nie szukamy. 27, 18, 31 i 34 to są nasze wygrywające liczby i szukamy. 23 nie mamy, 20 również nie mamy, 12, 28 blisko, 26 blisko, 19 również blisko, 36, no nie mamy, 30 blisko, 21 i ostatni jest 32 blisko. No niestety moje 77 się nie popisały. I teraz zaczynamy drapać 6 siódemek. O, tak to może zostawię. O. I szukamy tutaj siódemek. Mamy 11, 19, 23, 4, 21. Mamy pierwszą siódemkę, 13, 8, 33 i 32. I sprawdzamy. W pierwszej siódemce truskawkowej mamy 7 zł. Następna jest 9, 24, 13, 26, 4, 11, 21, 3, 14 i ostatni symbol jest 32, czyli pustak. Kolejna 13, 4, 6, 3, 11, 34, 24, 21, 12 i ostatnie 18. Następny pustak. W kolejnej mamy 33, 19, 3, 18, 26, 28, 32, 31, 11 i 20, czyli kochani pustaczek. Czwarta siódemka trawiasta, 1, 3, 11, 31, 13, 18, 16, 22, 24 i 19. Jak na razie jedna zdrapka na 6. Może się to jeszcze zmieni, kochanie, trzymajcie kciuki. Mamy siódemkę, 23, 24, 2 i 33 i sprawdzamy, będzie O, 25 zł. Patrzcie. Super. 25 zł. Lucky 777. Bonus. Szukamy podkowy. Niestety nie mamy. Nasze liczby to 27, 29, 9, 39 i 11. I kochani, szukamy. 12 bliziutko, 22 nie mamy, 26 blisko, 5, 28, 45, ohoho, jak wybiło, 44, 41, 21, 2, 49, no daleko trochę, 47, 38 blisko, kochani, trzymajcie kciuki, 32, 8 blisko, ostatnia raja, 16, 36, 43, 25 i ostatnie jest 31, czyli pierwsze Lucky 777 nie dało nam żadnej, kochani, wygranej. Lucky 777, bonus, szukamy podkowy, a mamy na osłodę winogron. No niestety nam nic tutaj ten winogron nie daje. 44, 24, 39, 1 i 9. I szukamy. 14 nie mamy, 25 było blisko, 27 nie mamy, 12 również nie mamy, 41 brak, 5 brak, 22, 43 blisko, 26, 37 nie mamy, 46 też nie mamy, 11, 21 i mamy jedyneczkę, kochani, 48 nie mamy, 28, 13, 36, 42 i ostatnie pole 29, a już myślałem, że będzie 39. Tak więc sprawdzamy, co nam dała jedynka, pewnie dyszkę. No i nie jest to też złe. Wzrocik mamy. Ostatnia Lucky 777 i bonus mamy winogron. 18, 4, 17, 27 i 41. I szukamy. I tu mamy 39, 23, 19, blisko, 16 również blisko, 15 nam nic tu nie daje, 42, 48, 22, 21, 28, 3, blisko, 6, 11, 14, 2, no niestety, 35, 9, 12, brak wygranej, 13 i ostatnie pole jest 46. Kochani, troszeczkę daleko, no ale dzisiaj tak źle nie było, lepiej było niż wczoraj. Ja tutaj jeszcze zaraz podliczę, ile wygraliśmy kasy, ile wydaliśmy i ile wygraliśmy. To będzie 20, 50, 60, 70, 85, 85, 90, 125 zł wydaliśmy, kochani, a wygraliśmy 10, 20, 30, 30, 60 zł. No to pół na pół, jakby nie było, nie jest źle. No szkoda, że tamte zdrapki niestety nam nic nie przyniosły. Dobre by było nawet i po 5 zł. Kochani, dziękuję Wam za oglądanie. Ja również Wasze filmiki oglądam, lajkuję, jak mam czas komentuję. Dziękuję za subskrypcję, dziękuję za komentarze. Nie wiem, czy mówiłem, czy nie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę zdrowia i do następnego odcinka. Pa!